Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Dzisiaj podczas takiego mojego studium Bożego Słowa mam taką zasadę, że rano, kiedy wstaję, 15 minut poświęcam na Boże Słowo. Oprócz tego planu, którym się dzielę każdego dnia, który powoduje, że każdy, kto trzyma się tego planu, w ciągu roku przynajmniej raz przeczyta Słowo Boże. Mam dodatkowy taki swój zwyczaj, że każdego ranka przynajmniej 15 minut poświęcam lekturze Pisma Świętego. Dzisiaj podczas tego swojego studium natrafiłem na fragment z Księgi Jeremiasza z 30 rozdziału. Pierwsze dwa wersety, trzy wersety odczytam. Słowo, które wyszło od Pana do Jeremiasza tej treści. Tak mówi Pan, Bóg Izraela, spisz sobie wszystkie słowa, które mówiłem do ciebie w księdze, bo oto idą dni, mówi Pan, że odmienię los mojego ludu, Izraela i Judy, mówi Pan, i sprowadzę ich z powrotem do ziemi, którą dałem ich ojcom, aby ją posiedli. Trudne czasy dla Izraela i Judy. Wielka obietnica, wielka nadzieja w tym proroctwie, której nie widać gołymi oczami. I Bóg daje zalecenia, by sobie spisać wszystkie słowa, które mówił do swojego ludu. Oprócz prawa, oprócz zakonu, oprócz zasad, które są w tych słowach, w Starym Testamencie jest też multum obietnic dotyczących słowa, dotyczących tego, co Bóg obiecał człowiekowi poprzez swoje słowo. I kiedy pada tutaj polecenie, by sobie spisać wszystkie te słowa, nie chodzi tylko o nakazy i zakazy. Chodzi również o te słowa pełne nadziei, o pewne prorocze zapowiedzi, o pewne sytuacje opisane w Bożym Słowie, które absolutnie dają nadzieję. Chodzi też o to, by zobaczyć, że Bóg pewne rzeczy obiecał i pewne rzeczy wykonał, że odpowiedział na modlitwy Izraela. I teraz ja mam taki zwyczaj, do którego chciałbym Cię dzisiaj zachęcić. Mam taki pamiętnik, dziennik, duchowy pamiętnik, duchowy dziennik, różnie to nazywam, w którym to każdego dnia spisuję, co przeżywam i spisuję sobie co bym chciał, żeby Bóg wykonał w moim życiu. Czasem jest to coś, co dotyczy pracy nad sobą, czasem jest to prośba, by Bóg zmienił jakieś moje przyzwyczajenie albo pomógł mi zmienić jakieś moje przyzwyczajenie, a czasem jest to rozpaczliwe wołanie do Boga, by wybronił mnie z jakiejś sytuacji, by pomógł mi w jakiejś sytuacji, by rozwiązał jakiś mój problem. I dajmy na to, dzisiaj mamy 29 listopada i kiedy będę sobie zapisywał w tym pamiętniku dzisiejsze sprawy, to na tej samej stronie, w której to będę zapisywał, mam wpis z 29 listopada zeszłego roku i z 29 listopada 2 lata temu i z 29 listopada 3 lata temu. I tak mam kilka, czasem kilkanaście lat popisanych jakby w jednym miejscu. I kiedy będę dzisiaj zapisywał swoje problemy, swoje bolączki, swoje dolegliwości, to o co proszę Boga, to co dzisiaj przeżywam, to co dzisiaj przechodzę, z całą pewnością mój wzrok sięgnie też do tego, co przeżywałem rok temu, 2 lata temu, 3 lata temu, 4 lata temu, dokładnie w ten sam dzień. I słuchajcie, zawsze jestem zachwycony. Okazuje się, że coś, co było ogromnym problemem 2 lata temu, Bóg po prostu rozwiązał. Okazuje się, że coś, co przechodziłem 3 lata temu, Bóg rozwiązał. Okazuje się, że coś, co było moją dolegliwością rok temu, już dzisiaj nie jest moją dolegliwością. To zawsze uzmysławia mi, że Bóg oprócz tego, że bardzo wiele ode mnie wymaga, że czasem muszę się poddać pewnym prawom, pewnym nakazom, pewnym zakazom, pewnej odpowiedzialności wynikającej z tego, że należę do Boga, to Bóg jest również jednocześnie Bogiem pełnym nadziei, który rozwiązuje moje problemy, który prowadzi mnie przez życie, który powoduje, że mogę się uśmiechnąć, bo coś, co rok, 2, 3 lata temu było problemem, dzisiaj już po prostu nim nie jest. Bóg to rozwiązał. A to pokazuje mi, że Bóg z całą pewnością, z całą pewnością rozwiąże to, co przechodzę dzisiaj. Mi ten pamiętnik bardzo pomaga, by sobie przypomnieć, jak wspaniały, jak dobry, jak wierny, jak pełen nadziei, pełen właściwego spojrzenia na jutro jest Bóg, któremu służę. Bóg, któremu służyli Abraham, Izaak, Jakub, Bóg, któremu służyli Piotr, Paweł, Jan, Bóg, któremu służę ja i ty. Że to Bóg kochający, że to Bóg, który z całą pewnością zawsze odmienia los swojego ludu. Zawsze z powrotem sprowadza nas do ziemi obfitej Jego obecności, którą dał naszym ojcom, aby ją posiedli. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro z Bogiem. Pa.